Siemanko, witajcie. Na tym filmie mamy Jumbo Jeta, ale trochę inaczej wyglądającego. Jak tłumaczyłem w poprzednich odcinkach, że wersja frachtowa Boeinga siedem cztery siedem ma krótszy garb od samolotów pasażerskich, a w tym przypadku jest to samolot cargo, a ma długi garb. Po intro dowiecie się dlaczego. siedem cztery siedem czterysta B C F Boeing Converted Freighter, wcześniej zwany jako siedem cztery siedem czterysta S F Special Freighter, to program do konwersji dla standardowych siedem cztery siedem czterysta pasażerskich. Projekt został rozpoczęty w dwa tysiące czwartym roku przebudową dokonaną przez zatwierdzonych wykonawców. Pierwszy Boeing siedem cztery siedem czterysta B C F został ponownie dostarczony do Cathay Pacific Cargo. Wszedł do służby dwudziestego grudnia dwa tysiące piątego roku. siedem cztery siedem czterysta B C F nie ma drzwi bagażnika z przodu, ładunek można załadować tylko przez boczne drzwi ładunkowe. Popyt na przekonwertowane frachtowce siedem cztery siedem czterysta spadł na początku dwa tysiące dziesiątego roku ze względu na dostępność przestrzeni ładunkowej na brzuchu w bardziej wydajnych pasażerskich szerokokadłubowych odrzutowcach oraz nowe zamówienia na frachtowce Boeing siedem cztery siedem osiem F i siedem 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 F. Około siedemdziesiąt dziewięć Boeingów siedem cztery siedem czterysta zostało przerobionych na frachtowce. pięćdziesiąt z tych przerobionych samolotów to siedem cztery siedem czterysta B C F, a pozostałe dwadzieścia dziewięć to siedem cztery siedem czterysta B D S F. Boeing ogłosił zakończenie programu konwersji w dwa tysiące szesnastym roku, a samoloty, jak widać, latają jeszcze do dzisiaj. Widoczny na filmie siedem cztery siedem należy do National Airlines, amerykańskich czarterowych linii lotniczych cargo z siedzibą w Orlando. Specjalizują się w czarterowych lotach pasażerskich oraz cargo. Jeśli odcinek się podobał, to oczywiście zostawcie łapki w górę, napiszcie jakiś komentarz, no i jeśli jeszcze tego nie robicie, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z wszystkimi odcinkami. Dzięki Wam za obejrzenie, trzymajcie się, cześć, pa!